Kuba, żebyś nam też troszkę opowiedział o swoim samochodzie, powiedz proszę, co to jest za maszyna.
Fiat Cinquecento 1.1 Sporting. Ma zrobione gaźniki od motora GSX-R.
Suzuki.
Suzuki, tak.
Hayabusa? Super, pięknie.
Przystosowany pode mnie wszystko ma fotele,
No właśnie, pokażmy. Fotel jest bardzo mocno dosunięty. Ja lubię japońską motoryzację, ale obawiam się, że nie wejdę. W ogóle, słuchajcie, mi się to tak fajnie przypomina z klasyczną motoryzacją, że to się w głowie nie mieści. Ło, no dobrze, myślałem, że wejdę, ale jednak nie wejdę. Powiedz proszę, co w środku. Widzę hydrołapę, widzę dużo takich niestandardowych elementów.
hydrołapę, panel sterowania, do zapalania auta, do wyłączania prądu, pompy i
Mhm. I na przykład Shift Light. Masz też Shift Light, to takie urządzenie, które pokazuje, w jakiej prędkości obrotowej optymalnie zmienić bieg.
szyb.
Dodatkowo klatka bezpieczeństwa, pasy szelkowe, sześciopunktowe, fotel Sparco. No, powiem Ci szczerze, fajnie jest to przygotowane. Hydrołapa, ale czekaj, czym ty masz dwa ręczne, bo widzę dźwignię zmiany biegów.
Bo jeden był, jak kupiliśmy auto, to jeden był już zrobiony na linkę, przerobiony, a my w końcu stwierdziliśmy, że lepszy będzie właśnie taki hydrauliczny, tak.
Mhm. Mhm. Hydrauliczny ręczny. Okej. No jak w rasowym wórcu, no tyle dźwigni zmiany biegów, że nie wiadomo na co patrzeć. No dobrze, dodatkowo masz też bezpieczniki wyciągnięte, także auto w pełni przygotowane do motorsportu. Również w tylnej części możecie zobaczyć nie tylko rozbudowaną klatkę bezpieczeństwa, ale także obudowany akumulator, także taki pure motorsport. Fajnie! To jest samochód, którego jest coraz mniej, więc jakby można powiedzieć powoli staje się takim rajdowym klasykiem, gdzie za chwilę ludzie będą z sentymentem patrzeć na te rajdowe bestie. No i do tego, żebyś widział wszystko w każdej sytuacji, LED bar i ten charakterystyczny wlot powietrza po to, żeby wykarmić silnik w powietrze. I teraz tak, ogólnie jak działają produkty TEC? To to, że mają za zadanie oczyścić i przesmarować. To przede wszystkim. I z racji tego, że to jest brytyjski porządny produkt, tak jak oleje Mihel, nie, no to jakość tego jest bardzo wysoka. Fakt faktem, te produkty są jedne z najdroższych na rynku, ale chodzi o to, że muszą mieć zachowaną bardzo wysoką jakość. Dzięki temu to działa.
Wiemy również, że są inne produkty na rynku, ale to przede wszystkim chodzi o skład. I niestety, tak jak w motoryzacji, bo jest Fiat Cinquecento, który może mieć tam 45, 50, 55 koni mechanicznych, twój ma ponad 100, no to twój Cinquak to jest taki tec 2000 wśród Cinquaków. Mocny, wyczynowy, przystosowany do sportu i dokładnie to samo, o tym samym chodzi w tec 2000, że ma być jak najlepsza jakość. Jakby ktoś mi powiedział, że Fiat Cinquecento może mieć ile, przypomnij?
Jest 100 koni.
100 koni, no właśnie chyba nawet ponad 100 koni trochę, nie? Jak wlejemy teka, to będzie jeszcze więcej.
Pewnie tak.
<laughs> No to faktycznie wtedy się okazuje, że wow, Fiat Cinquecento robi taką robotę, że człowiek wychodzi nie dosyć, że nogi miękkie, to jeszcze uśmiech od ucha do ucha. W ogóle widziałem, jak jeździsz i wiem, że szykuje się bardzo ciekawy sezon, ale żeby się przygotować do sezonu, to wcześniej wjechała płukanka po to, żeby usunąć ten nagar, który tworzy się w sezonie, i wleci również dodatek do układu paliwowego. I co robił dodatek do układu paliwowego?
Czyści.
I smaruje.
I smaruje.
Dokładnie, więc dzięki temu układ paliwowy też będzie zabezpieczony, a jednak w tym motorsporcie przeciążenia są dosyć duże, paliwo odpływa skrajnie na boki w zbiorniku paliwa, więc ten Cinquak lekkiego życia nie ma. I niech Was nie zmyli, że to jest Fiat Cinquecento, bo kierowcą tego Cinquaka jest 11-letni Kuba, który jest szybki, zwinny i dynamiczny i będziecie mogli go zobaczyć w tym sezonie w wielu lokalizacjach. Więc Kuba, cieszę się, że możemy przygotować Twój samochód. Trzymam mocno za Ciebie kciuki. Co, trudno było zaaplikować TK?
Nie, łatwo.
No właśnie, więc można powiedzieć śmiało, nie gniewaj się, TEC jest dziecinnie prosty, albo bardziej młodzieżowo, tak to będzie bardziej adekwatne słowo. Młodzieżowy, prosty w aplikacji, więc możecie go aplikować nie tylko w warsztacie, ale także na stacjach benzynowych, pod domem, czy gdziekolwiek indziej, bo odkręcacie tylko zakrętkę, odtykacie zabezpieczenie i aplikujecie w Twoim przypadku do zbiornika, w moim przypadku do silnika. Więc tutaj TEC zadba o serduszko samochodu, a także Można powiedzieć, komponentów dookoła, takich jak układ paliwowy. W ogóle jaki jest VMAX takiego Fiata?
Na razie jechałem najwięcej 160.
Pięknie, no taką puszką bez spoilerów to chłopak lubi ryzyko, widać. Szanuję, szanuję. Nie, to musiało być ekstremalne doznanie. Pamiętam, jak z mamą jechałem 130 i miałem śmierć w oczach. To było ponad 30 lat temu, ale takich rzeczy się nie zapomina. To 160 to tu musiał być turbo hardcore. No podziwiam, podziwiam. To dużo szczęścia w takim razie w sezonie aerodynamiki i mnóstwo zabawy. Tego Ci życzę. Dzięki za prezentację i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Wy obserwujcie kanał, żeby widzieć, co się dzieje i w jakich pojazdach aplikujemy tec 2000. Jak to mówią, brytyjska jakość, światowe rozwiązania.